Słuchaj, religia w Harrym Potterze to jest temat, który J K Rowling potraktowała mniej więcej tak, jak Filch traktuje uczniów. Niby tam jest, ale generalnie ma to w dupie, ale jak to, przecież było Boże Narodzenie. No i tak, w filmach i książkach masz święta Bożego Narodzenia, Wielkanoc, dekoracje, jemiołe, karpie, prezenty, choinki, totalny klimat świąteczny jak z galerii handlowej w grudniu, tylko że to jest kulturowe, nie religijne. W Wielkiej Brytanii, skąd pochodzi Harry Potter, po prostu tak wyglądają święta. Większość ludzi je obchodzi, nawet jeśli nie wierzą w nic, to taki pakiet społeczny, w którym bierzesz udział, bo jest jedzenie i wolne od szkoły. To czarodzieje wierzą w Boga czy nie? I tu jest najlepsza beka. Rowling nigdy nie powiedziała jasno, czy w tym świecie istnieje jakiekolwiek bóstwo w praktyce. Nie widzimy żadnych religijnych rytuałów. Nie ma księży, kościołów, świątyń ani niczego takiego. Nikt nie mówi o Boże, tylko Merlinie. Więc ich religia to bardziej fandom starożytnych czarodziejów, czyli bardziej coś w stylu: Święty Merlin, patrz na mnie z góry, bo zaraz dostanę szlaban. To nie jest religia, to mem kulturowy w świecie magii, a Mugole? Mugole mają realne religie. Chrześcijaństwo, islam, wszystko co mamy w realnym świecie. Ale to tło, którego Rowling nigdy nie rozwija, bo historia nie jest o tym ale. Mamy potwierdzenia od samej Rowling, że Hermiona jest Żydówką, kulturową, niepraktykującą. Parę postaci ma chrześcijańskie pochówki, w czarodziejskim świecie istnieją zwyczaje pogrzebowe, ale totalnie oderwane od religii. Więc czy wszyscy są ateistami? Technicznie? Prawie tak, w świecie H P nie ma Boga, bogów, mitologii traktowanej jako religia, rytuałów wiary, organizacji religijnych. Czarodzieje wierzą w magię. To ich siła wyższa, a Mugole? No niby mają swoje religie, ale cała seria ma to gdzieś. To wygląda mniej więcej tak. Ej, mamy święta, fajnie, choinka stoi, Kevin leci w tle, ale religia? Jaka religia? W tym świecie magia załatwia wszystko, więc nie potrzebujemy kolesia w chmurach. Albo jeszcze prościej. W Harrym Potterze wszyscy żyją tak, jakby religii nie było, a święta to po prostu czas żarcia i prezentów.
Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.